Witam, ja jestem Promil, Eluwina, jestem Promil, a to jest unboxing płyty White dwa jeden jeden pięć Rockstar czwarty. Dokładnie tak, przed chwilą do mnie przyszła. Na maila mi przyszedł film z powstania albumu, który obejrzałem już pięć minut z osiemnastu. Oczywiście w koszuleczce jeden na sto. Dotychczasowe płyty White'a, które ja posiadam. Jest to Rockstar do zachodu słońca. Jest to oczywiście White dwa jeden pięć Pretty Boy. O, piesio. Oraz jest to Pretty Girl. To są wszystkie płyty White'a, jakie posiadam na ten czas. No i oczywiście teraz dochodzi kolejna płyta. Kolejna płyta do mojej kolekcji, która nad Pretty Girlem ma swoje miejsce. No powiem tak. Spodziewałem się dużo większego pudełka, jak w przypadku S B Mafii, te boksy są duże. No ale jednak to nie była taka duża cena, chociaż za sto osiemdziesiąt złotych chyba, no to wydaje mi się, że powinno być to większe. Jest to czarny, ładny boks, e, który właśnie... To jest naklejka, czy to nie jest naklejka? Nie, to wygląda jak, e, jak nadruk, ale w sumie to, to nie wiem, czy to jest naklejka, czy to nie jest naklejka, nie wiem. No, tak to wygląda. Bardzo ładne. Nagrywam z telefonu, bo ładniej widać i też tak chcieliście chyba, z tego co pamiętam. I teraz jak się za to zabrać? O, okej. Okej, nic nie widziałem. Tu, to jest na, a to jest na magnes, dobra, no to zarąbiście. No i patrz, otwieramy. Czy to też jest na magnes? Nie, to już nie jest na magnes. I mamy tak. Więc lecimy. Mamy tutaj folijkę Rockstar. Naprawdę <laughs> zarąbiście, że zrobili taką koszuleczkę. Oczywiście współpraca z Sony Music. Dobra, pierw to wyciągnę, jeszcze na to nie patrzę, jeszcze na to nie patrzę. Rockstar Fun Pack. Okej. Zarąbiście. I od samego końca, co my tu mamy? Rockstar. I to jest naklejka. Tak oto. Dalej. Rockstar, Rockstar, Rockstar. Rockstar. Takie napisy. Dalej mamy... No, kto by się spodziewał? Kolejny Rockstar. <laughs> Taka naklejka. Następnie taka ładna naklejka już. Takiego oto Rockstara. Szkoda, że na przykład magnesu nie ma. To by było fajne. O! I to jest coś świetnego. Są te, jak to się nazywa? Przypinki czy przywieszki? Są materiałowe, patrzcie. Rockstar.
Tu jest taki ładny, ładny, piękny Rockstar. Logo Snapchata. <laughs> I tu piękny, naprawdę przepiękny. I tu się nakleja. O, Rockstar napis. Naprawdę bardzo ładne. A, a, a. E, oj, puścił mi się film. E, szybko, tak, naprawdę na szybko. E, moja ulubiona dotychczasowa piosenka z tej płyty White'a jest to Off-White. A najmniej lubiana jest to chyba Spadająca Gwiazda. Na początku ją dużo słuchałem, ale potem już tak słucham i mam takie... Hmm. No nie? E, w sensie bardzo lubię oczywiście, ale tak najmniej e, ten, najmniej mi teraz siedzi. No i dobra. Podobnie jak to było w płytach Hotel Mafia, mamy tu płytę Rockstara, więc wyciągnijmy ją sobie. O! O, dobra, widzę, co jest niżej, ale to zaraz. Mamy piękny podpis własnoręczny od White'a. Tak on wygląda. Mimo że tu już mam, no ale wiecie, to jest nadruk i to jest... Nie, przepraszam. Tu jest chyba Roxy. No bo ja tak nie widzę z tej perspektywy. Tu jest chyba White'a, a tu Maty. Dobra, jest to. Tutaj mamy Rockstar oczywiście. Rockstar. E, no i teraz wyciągnijmy. Okej. Takie samo pudełko miał Jacuś Gucci Trip, z tego co pamiętam. Ładnie widzicie teraz te logo. No i jest piękna płytka. Zobaczcie. O, Spotify'a wam pokazuję. Zaczekajcie, poka- przełączę na ten filmik. O. Płytka jest Rockstar. Dobra. No, okładka bardzo ładna. Podoba mi się. E, z boku oczywiście White, Rockstar. No już nie ma loga S B M oczywiście. Tutaj tył. No jest tracklista. E, dwadzieścia jeden numerów. Okej. Okej. No to wam przeczytam. Infinity Pool, Spadająca Gwiazda, Presja, Opuszczony Dach, yy, Kaptur, Fit Palar, Nawiedzony Dom, sto tysięcy razy z Chivasem, Co ja poradzę, jedna na sto Fit Mata, yy, Lady Gaga, yy, Zjedź w dół, jedenaście no to jest dwa K C ze Stołezem, dwanaście to jest Rodeo, trzynaście to jest dzisiaj, czternaście ze łzami ci do twarzy, piętnaście za tych co nie mogą, szesnaście chromowane serce, yy, siedemnaście trzysta dziewięćdziesiąt dwa, osiemnaście Off-White, dziewiętnaście rozpięta koszula, dwadzieścia choć nie widać na zewnątrz B D S M dwa jeden jeden pięć, dwadzieścia jeden postanowienia noworoczne.
Czy to jest jakiś taki do y, S B Mafii i numeru postanowienia noworoczne? Ja nie chciałem. No ciekawe, ciekawe. Oczywiście jest tutaj California Records. A nie będzie widać. I jak szczerze wam powiem, tak, to wygląda płyta ciekawie. Się no, taka, taka śmieszna, śmieszne takie zdjęcie, no. Ciekawe, ciekawe. Więc yy, dobra. Mm, otwieramy i zobaczmy, co jest w środku. Uuu. Okej. Hu, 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 hu. Piękna, naprawdę piękna tutaj płytka. Rockstar. Pod nią jest samochodzik w akwarium. Ładna grafika. No i tu mamy książeczkę, którą sobie teraz pozwolę wysunąć, by wam ją pokazać. Oczywiście jest to okładka. No i w środku tu mamy yy, ok. To, no oczywiście, jeśli ktoś chce sobie zobaczyć, no to ten, to kilka wam pokażę. Oczywiście nie wszystkich, no bo wiecie, też chcę mieć coś dla siebie i też chcę trochę niektórych rzeczy zachować dla tych, co mają już płytę. Takie to wam jeszcze pokażę. Ale ładne zdjęcia. Jo. Taki łajcior to jest naprawdę cud. No i tu wam jeszcze pokażę. Dobra. Dobra, schowana. Oj, tu mi się zepsuło. Dobra, naprawiony. Yy, tu odłożyłem płytkę. Chowamy. I to było na tyle z tej oto płyty Rockstar czwarty. Teraz. Jakie to jest ładne. Bentley Music. Myślałem, że będzie inaczej wyglądać okładka, ale wygląda naprawdę agresywnie. Bentley Music Mixtape. Z boku też jest to napisane. No i z tyłu. Uuu. Ulala. Mocno mi to przypomina e, klimat mafii, ale dobra. Przetnijmy i się dostańmy do tego cuda. Tylko jakby to zrobić, żeby tego nie uszkodzić?
A tu ciachnę. Dobrze. Ciachnąłem. Ciachłem. I tu niestety nie widzę na razie tracklisty. Uhuhu, jakie to jest ładne. A, i to jest tył. Tu jest przód. Dobra, dobra, dobra. No i to się otwiera tak. Hu. Uhuhuhuhu. Jest ładna płytka. Oj, oj, oj. Wyjdź. Dziękuję. Piękna płytka z chainem. No i dobra. No to dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych unboxingach. To by było na tyle. White Rockstar cztery. Recenzja, unboxing. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.